Witam na kolejnym warsztacie w ramach projektu Poznaj swojego sąsiada – wspólne działania w praktyce. Dzisiejszy temat naszego spotkania dotyczy kierowania zespołem projektowym. Opowiem Państwu o tym, co odróżnia zespół od grupy, bo to grupa jest takim podstawową strukturą społeczną, w której jako ludzie funkcjonujemy. Opowiem o cyklu życia zespołu, o rolach w zespole, o rolach i zadaniach lidera. I zaczniemy temat, który będziemy kontynuować przy zarządzaniu projektami, na temat metod wykorzystywanych w prowadzeniu projektu, metod zarządzania, metod koordynacji projektu. A więc zaczynajmy. Tak jak powiedziałem, zaczynając ten wstęp, grupa jest podstawową komórką społeczną, takim tworem społecznym, w którym my jako ludzie funkcjonujemy. Cel istnienia czy grupy to jest zaspokajanie potrzeby bezpieczeństwa osób, które do grupy należą. Dlaczego? Tak jak w każdym stadzie, kiedy jesteśmy w grupie, czujemy się bezpieczniejsi. I to jest podstawowy cel, dla którego ludzie przystępują do grupy. Po drugie, grupa zapewnia nam określoną pozycję społeczną. Jestem w tej grupie albo jej szefem, albo ważnym pracownikiem, tak jak ze stadem pszczół, tak? Albo otrzymuję wyrazy szanowania, zainteresowania, więc moja pozycja społeczna w grupie jest zaspokajana. Bycie w grupie zaspokaja nasze poczucie wartości. Osoby, które mają kłopoty z kontaktami społecznymi, które są samotnikami, doświadczają obniżonego poczucia wartości właśnie z powodu tego, że nikt ich nie chce, że są sami. Znamy tę sytuację, kiedy ktokolwiek z Państwa musiał wejść do nowej klasy jako uczeń albo zmieniał miejsce pracy. Podstawowy lęk, jaki uruchamia nam się w głowie, w sercu, jak oni mnie odbiorą, czy oni mnie zaakceptują, co sobie o mnie pomyślą. To jest związane z potrzebą właśnie poczucia wartości i kolejną potrzebą przynależności. Potrzeba przynależności do grupy, czyli bycia w stadzie, jest naturalną potrzebą każdego nas. To, co jest dalej ważne z perspektywy grupy, to to, że grupa jest siłą. Znaczy grupa może więcej niż pojedyncza jednostka.
Jaki jest, czyli i cel istnienia grupy to jest zaspokojenie tych potrzeb. Jeśli w grupie jest lider, jest szef, tak to mówmy, herszt, to zawsze jego rola będzie rolą nieformalną. Żadna organizacja, żadna instytucja nie powołała go na to stanowisko. To członkowie grupy go wybrali do pełnienia tej roli, bo mamy naturalną potrzebę, żeby ktoś nami przewodził, żeby ktoś nam mówił, jak lepiej to zrobić. Albo tą pozycję zbudował sobie sam, czyli ktoś pod jakiś własny cel zmontował sobie grupę, tak, ludzi. Ale wtedy ten cel istnienia grupy zawsze będzie celem takim długofalowym, niedookreślonym, co oznacza, że o ile z kategorii psychologicznych i społecznych grupa jest ważną komórką do budowania społeczeństwa, to z perspektywy efektywności działań jest mało efektywna, ponieważ członkowie grupy zawsze będą koncentrowali się na sprawach ważniejszych dla nich jako grupa, relacje, czy ci się podobam, pogadanie o meczu, niż na tym, na zadaniu do wykonania. I w związku z tym, że tak jest, że po prostu taka jest prawidłowość funkcjonowania nas jako ludzi, wszędzie tam, gdzie potrzeba jest realizacji konkretnych zadań w konkretnym czasie, powołuje się zespoły. A wszędzie tam, gdzie potrzeba jest wymyślić coś nowego, czego do tej pory nie było, nieważne, produkt, maszynę, urządzenie, ideę, wartości, powołuje się zespoły projektowe. I to jest coś, co odróżnia zespół od grupy. Grupa nie ma określonego czasu istnienia, nie ma jasnej struktury. Ma członków grupy, nie ma celu określonego, nie ma czasu istnienia. Zespół ma jasną strukturę. Wiadomo, kto do niego należy, wiadomo, w jakim czasie zespół pracuje, wiadomo, na czym polega zadanie, które ma zrealizować. Tak jak powiedziałem, o ile grupa nie ma żadnego cyklu życia, żyje w naturalnym takim procesie społecznym, z dnia na dzień, pod jakieś konkretne wydarzenia, to pierwszą rzeczą, o której powiemy w zespole, to jest właśnie cykl zespołu. Cykl życia zespołu sprowadza się do czterech najważniejszych faz. Pierwsza faza to podjęcie inicjatywy. Jeśli mamy jakieś zadanie i szef dobiera sobie ludzi do zespołu, to zgłasza się do kolejnych osób i mówi: słuchajcie, jest taka rzecz do zrobienia. Wchodzisz w to? Jedni mówią wchodzę, inni dopytują, mówią nie wchodzę, czyli ta faza podjęcia inicjatywy. Nie bierze się do zespołu osób, które Nie podejmą inicjatywy, które są na nie, ponieważ nie będą tam potrzebne, będą hamowały proces zespołu. W grupie mogą funkcjonować malkontenci. W zespole szukamy ludzi zaangażowanych, zmotywowanych do działania. Jeśli zespół podjął inicjatywę, zaczynamy go kształtować, to kolejna faza życia zespołu to jest poszukiwanie alternatywnych rozwiązań. Poszukiwanie alternatywnych rozwiązań. Nigdy zespół projektowy czy jakikolwiek inny nie może zostać na jedynym słusznym rozwiązaniu, na przykład przeniesionym przez kierownika. Tak? I tu jest ta wartość też opinii z poprzedniego warsztatu, że tu właśnie umiejętność wyrażania opinii, nieoceniania, zbierania pomysłów jest niesłychanie ważna. Jedną z metod pracy potem w zarządzaniu projektami to są metody kreatywnego rozwiązywania problemów i w których uczymy tego, że faza generowania pomysłów na rozwiązanie jakiegoś problemu musi być odroczona w czasie, znacznie odroczona w czasie od fazy oceny, który pomysł jest najlepszy. Po to, żeby z ilości zrodziła się jakość. Im więcej alternatywnych rozwiązań na cel, który zespół ma, zbudowanie, wymyślenie, stworzenie, pojawi się, tym lepsza szansa, że wybrane rozwiązanie będzie jakościowe i sensownie wypracowane przez zespół. Czyli druga faza, podjęcie inicjatywy, poszukiwanie alternatywnych rozwiązań. Trzecia faza, koordynacja działań, czyli umówienie się, kto robi to, kto robi tamto, kto robi kolejną rzecz. Z kim współpracujemy na zewnątrz, z kim wewnątrz zespołu, kogo musimy, jakich podwykonawców zapełnić do realizacji zadania. I ostatnia faza to realizacja samego zadania. Podjęcie inicjatywy, poszukiwanie alternatywnych rozwiązań, koordynacja działań, realizacja zadania, czyli celu zespołu. Gdyby już jedną nogą wejść w narzędzia zarządzania projektem, to to jest zgodne z taką zasadą planowania Pareto. Kiedy 80% czasu, energii przeznacza się na przygotowanie działania. To są te cztery fazy zespołu. 80% czasu musi pójść na zachęcenie, zmotywowanie ludzi, by podjęli inicjatywę, czy podjęcie inicjatywy, poszukiwanie rozwiązań, koordynację działań, zaplanowanie kto, z czym, czym i jak i za co i realizację. 20% idzie tylko na realizację. I dobrze zaplanowany projekt oznacza, że jest z takimi zasadami i że faktycznie samo zrobienie projektu nie zajmie więcej niż ta faza wymyślania, przygotowywania.
To, co odróżnia, tak jak powiedziałem, zespół od grupy, to to, że zespół kieruje się określonym cyklem życia. Kolejna rzecz, jaka odróżnia zespół od grupy, to to, że w zespole występują inne role społeczne czy zespołowe niż w grupie. W grupie możemy mówić o rolach typu bohater, taki, który zawsze może, z butelką na czołgi, wszystko on, wszystko sam, zawsze wygra. Kolejna rola to jest nieformalny lider, tak? Taki, który będzie kierował zespołem. Jeszcze inna rola, skądże ją znamy, to czarna owca, czyli taka osoba, którą cokolwiek by nie zrobiła, ona albo nie ona, a jak coś jest spieprzone, to będzie na nią, bo ona jest czarną owcą. I tak dalej, i tak dalej. Natomiast w zespole te role przyporządkowane są do tych czterech faz życia zespołu i dobieramy ludzi zgodnie z tym, w jakiej fazie zespół projektowy się znajduje. Role zespołowe to lider, czyli przywódca. To praktyczny organizator, czyli osoba, która ma predyspozycję do uporządkowania, zaplanowania, dobrego zorganizowania całej pracy zespołu, to na co się zespół umawia i dokumentacji, ale też tej współpracy na zewnątrz. Spotkań, zebrań, tego jak będzie to przebiegało. Kolejna rola to siewca, człowiek, który wymyśla się, ma zdolność wymyślania idei, pomysłów i on w tej fazie poszukiwania alternatywnych rozwiązań jest niezwykle potrzebny i korzystny. Kolejna rola zespołowa to człowiek grupy. W sytuacji, kiedy, ponieważ zespół skoncentrowany jest na zadaniu, na efektach, musi być ktoś, kto te sprawy emocjonalne grupy, pojawiające się konflikty, niezadowolenia dostrzega i w nieformalnych albo formalnych rozmowach załatwia to, czyli dba o bezpieczeństwo grupy. I ostatnia rola to człowiek kontaktów. Taki, który właśnie prowadzi współpracę ze wszystkimi zewnętrznymi podmiotami, kooperantami zaangażowanymi w realizacji projektu. Zespół to z reguły od 6 do 12 osób. 12 to już jest bardzo duży zespół. Przy czym chodzi o to, że nigdy wszystkie te osoby nie pracują w zespole równocześnie. Zapraszamy do zespołu specjalistów, praktycznego organizatora, siewcę, krytyka w tym momencie, w którym zespół w swojej fazie życia tego potrzebuje.
Jakie role spoczywają przed liderem zespołu projektowego, czy liderem każdego zespołu? Bardzo proste. Musi zaplanować pracę zespołu. Na podstawie tego, co ludzie wspólnie wypracowali, wymyślili, musi zaplanować pracę. Zarówno w sensie organizacji samego zespołu, jak i tego meritum, które ma być wykonanie. Musi umieć ją zorganizować. To nic, że ma praktycznego organizatora. Praktyczny organizator tylko wykona pewne działania, będzie pomocą, natomiast to jest zadanie lidera. Musi kontrolować pracę członków zespołu. I musi pełnić rolę przywódcy, czyli musi być wyraźnym liderem, bo on daje w ten sposób to poczucie bezpieczeństwa dla ludzi. Tak? To on w sytuacjach kryzysów, impasów potrafi podjąć decyzję. To on w sytuacjach takiego większego zagrożenia potrafi ludzi przenieść na rękach przez ten kryzys. Tego oczekuje się od lidera. To lider ma prowadzić sprawę rozwiązania konfliktów, nie puszczać ludzi na siebie, tak jakby działo się to w grupie, załatwcie to między sobą. To jest zadanie lidera, rozwiązać konflikt grupowy, bo jak go nie rozwiąże, to mu się zespół rozpadnie. I jakimi narzędziami może lider zespołu projektowego realizować swoje zadanie? Narzędziami albo bardziej umiejętnościami, bo tu chciałbym w tym dzisiejszym spotkaniu jednak mówić o umiejętnościach. Znaczy dobry lider to osoba, która łączy umiejętność przekraczania schematów myślenia z umiejętnością praktycznej organizacji. Podstawowa zasada planowania pracy zespołu musi być realizowana w oparciu o taką ideę, my to nazywamy drzewa celów. To znaczy nadrzędnym celem strategicznym jest odpowiedź na pytanie, co chcemy zrobić. Odpowiedź na pytanie, co. To jest cel strategiczny. Powiedzmy, że chcecie Państwo w ramach Waszego projektu sąsiedzkiego założyć na osiedlu letnie kino osiedlowe. Tak? Czyli co to jest letnie kino? Niższy poziom planowania to jest odpowiedź na pytanie, jak my to zrobimy. Jak? Tak, siak, owak, jak, jak. Tych odpowiedzi na pytanie jak nie powinno być więcej niż 3-4, dlatego że jeśli ten drugi rząd planowania, czyli kino osiedlowe, jak postawić scenę, postawić ławki, scenę, jak dogadać się z dystrybutorem filmów, że będzie nam te filmy przywoził i nieodpłatnie udostępniał, jak Zaktywizować sąsiadów, żeby na to przychodzili, tak? Jeśli tych jaków robi nam się za dużo, czyli na poziomie operacyjnym za dużo nam się robi odpowiedzi na pytanie jak, to znaczy, że nasz cel strategiczny jest źle sformułowany. Musimy go zredefiniować i podstawowym narzędziem redefinicji jest zadanie sobie pytania, dlaczego letnie kino osiedlowe jest dla nas ważne? Bo pozwoli zintegrować sąsiadów. Dlaczego integrowanie sąsiadów naszego osiedla jest ważne? Bo poprawi się atmosfera na osiedlu. Dlaczego poprawa atmosfery na osiedlu jest dla nas ważna? Bo będziemy się lepiej czuli. Dlaczego dobre samopoczucie mieszkańców osiedla jest ważne? Bo siamto, siamto. Póki nie dojdziemy w tych odpowiedziach kolejnych do sedna, to nie poznamy, czy dobrze nazwaliśmy problem, czy dobrze nazwaliśmy cel. Mieszam to, bo to również się stosuje do redefinicji problemów, tu mówimy o celu. A więc mamy poziom strategiczny co? Letnie kino osiedlowe, poziomy taktyczne jak? Dystrybutor filmów, scena z ekranem, zmotywowanie sąsiadów. Kolejny poziom operacyjny, kto, kiedy, czym, za co. I o ile ten kierunek, czyli w umiejętnościach lidera, i to szef zespołu musi umieć sobie zbudować taką koncepcję pracy. To jest na razie koncepcja pracy, to nie jest narzędzie. On musi mieć wyobrażenie. Z takim wyobrażeniem przychodzi do zespołu szukać alternatywnych rozwiązań. Czyli to on musi przedstawić wizję, misję, cele tego, po co tworzymy ten zespół projektowy, dopuszcza członków zespołu do pokazywania własnych rozwiązań, do wybierania. Ilość ma przejść w jakość, ma się tego dużo, na każde jak zrobi się dużo. Może na przykład podzielić zespół, to wy pracujcie na tym, co zrobić, żeby przekonać dystrybutorów filmów i jakich. Wypracujcie kolejny zespół nad tym, co zrobić, żeby postawić na osiedlu scenę z ekranem, a wypracujcie nad tym, co zrobić albo jak zmotywować, jak poinformować sąsiadów o tym, że taki projekt szykujemy. Trzy zespoły prezentują, wymyślają to, prezentują pomysły. Do każdego potem musi powiedzieć kto, jak, z czym, za co. I tu między innymi pojawia się narzędzie, czyli kto, dobieranie ludzi do współpracy, z kim musimy nawiązać współpracę, co musimy zrobić, żeby ją nawiązać. Pojawia się problem budżetu, pojawia się problem czasu, w jakim wszystko będzie się działo. Ta faza, kiedy szef zespołu od odpowiedzi na pytanie co poprzez jak do kto kiedy, to jest faza planowania. Natomiast zespół projektowy zaczyna działanie od dołu, czyli jak wszystko jest zaplanowane, to zespół projektowy ten kierunek do góry, poprzez to na dole, kto, kiedy, jak, z czym, a potem tu mamy dystrybutor, tu mamy scena, tu mamy ten, po sam cel, czyli uruchomienie kina, to jest kierunek związany z działaniem.
Czyli w zespole projektowym poszukiwanie rozwiązań, podjęcie inicjatywy to jest ta faza planowania, realizacji faza, ostatnia faza pracy zespołu projektowego zacznie się, jak zaczniemy te konkretne, wymyślone rzeczy już robić. Konkretni ludzie będą się z konkretnymi instytucjami, osobami kontaktowały, czyli zostanie uruchomione już działanie w projekcie. Czym również faza planowania jest fazą projektu, tak jak mówię, po to, żeby szef, lider projektu dawał ludziom poczucie bezpieczeństwa, on musi umieć stworzyć tą koncepcję. On nie może zacząć spotkania od tego, co proponujecie, jakie macie pomysły. Szkielet ma dać on. Wokół czegoś ludzie te pomysły będą budowali. Inaczej czas ogólnie rzucony, co proponujecie, jakie macie pomysły, jest czasem straconym. Będzie chaos, będzie niepotrzebne dyskusje, będą niepotrzebne dywagacje. Na etapie kto, z czym, kiedy, jak, ważne jest takie, teraz już od dołu będę pokazywał te metody Państwu zaraz wyżej. Taką pierwszą metodą, którą warto stosować, to jest prosta, sprawdzona metoda w różnych projektach, od największych korporacji po projekty społeczne, nazywana powszechnie 4M. 4M dlatego, że to z anglojęzycznej nomenklatury M jak metoda, M jak money, czyli środki, M jak urządzenia, maszyny, urządzenia i jak menadżer, czyli kierownik. Chodzi o to, że rozbijamy, powiedzmy, że jest to zespół, który ma pozyskać dystrybutora. Ta pierwsza kolumna, czyli kto będzie naszym dystrybutorem, jak załatwimy filmy do naszego letniego kina, jak często będą te projekcje, czy raz w tygodniu, czy raz na miesiąc, to jest właśnie wszystko do ustalenia, kto, z czym, kiedy. Tak? I powiedzmy, że jest zespół, który tym się zajmuje, to w oparciu o metodę 4M może wymyślić, że metoda to będzie tak, dogadania się z Gutek Film, tak, na temat tego. To jaką dogadanie się z Gutek Film? Jakie środki są potrzebne, żeby dogadać się z Gutek Film? No koszty telefonu, listy albo pojechanie do Gutek Film i porozmawianie na miejscu, tak? Urządzenia, no to telefon, żeby się dogadać, koperta, list. Kto będzie odpowiedział za to, że dogadujemy się, czyli menadżer, że dogadujemy się z Gutek Film. Inne rozwiązanie, jak pozyskać dystrybutora, będzie, nie wiem, zwrócenie się do jednego z kin w okolicy albo do kogoś, kto organizuje festiwale, żeby ten... I tu znowu są inne działania, inna osoba odpowiedzialna. Czyli możemy tak wymyślić trzy metody realizacji tego celu.
Wyznaczamy trzech takich mini kierowników czy osób odpowiedzialnych, które to prowadzą i równocześnie nam temat leci na trzech płaszczyznach. Oczywiście przy bardziej złożonych projektach te kwestie środków, metod będą bardziej złożone. Mówię to na prostym po to, żeby lepiej Państwu zobrazować i żeby lepiej się zapamiętało. I mamy, powiedzmy, i z tej metody 4M wychodzą nam pewne konkrety, że wiemy już, co tak naprawdę możemy zrobić, że albo to będzie tylko wybieramy jednego dystrybutora filmów, tamte tematy nam padają, bo za odległe, za późno albo za drogie, wybieramy jednego. W oparciu o to, co powstało, zakładamy coś, co nazywa się budżetem projektu. Czyli musimy teraz z koncepcji, z pierwszych działań założyć budżet, czyli zobaczyć, ile nas to będzie kosztowało, czy nas na to stać. Te budżety różne są. Ktoś, kto lubi pracować w narzędzie, w arkuszach kalkulacyjnych, pracuje w arkuszu, gdzie nazywa poszczególne zadania, do każdego zadania dodaje działania, jakie służą zrealizowaniu zadania, daje ceny jednostkowe, daje wartości, które są mierzone i potrzebne ilości. Arkusz sam to Państwu przemierzy. Są tacy, którzy wolą tradycyjnie kalkulator, papier, ołówek, nic nie stoi na przeszkodzie. Zaleta przygotowania budżetu projektu czy poszczególnego zadania w arkuszu polega na tym, że łatwiej potem w trakcie realizacji projektu prowadzić jest monitoring realizacji, czyli sprawdzenie, jeśli zaplanowaliśmy takie koszty, to na jakim etapie, czyli rejestrować wydatki i narzędzie samo nam to porównuje, czy przekroczyliśmy budżet, czy czegoś nie realizujemy i tak dalej, i tak dalej. Na tym wyższym poziomie planowania działań, na poziomie jak i na poziomie co, zachęcam do stosowania mapy myśli. To jest skandynawski wymysł przekładania pewnych wiedzy, którą ma się w głowie, wiedzy, którą się przeczytało, na obraz mapy myśli. Zawsze w centralnym punkcie kartki, którą kładziemy w poziomie i lepiej, żeby to był format co najmniej A3, ale ja też pracuję w zeszycie na A4, natomiast na pewno poziom. Piszemy to centralne hasło, czyli jeśli od poziomu strategicznego letnie kino osiedlowe, jeśli jesteśmy już ciut niżej, to piszemy sobie w centralnej chmurce pozyskanie dystrybutorów filmów fabularnych dla potrzeb kina osiedlowego i od centralnej chmurki rysujemy sobie w kolejnych chmurkach pomysły, co możemy, jak możemy zrobić. Do każdej podchmurki dopisujemy kolejne pomysły. Podstawowa korzyść mapy myśli polega na tym, że na jednym arkuszu macie Państwo spisane coś, co normalnie zajęłoby kilka do kilkunastu stron maszynopisu. A mistrzowie map myśli potrafią grube księgi przekładać na jedną kartkę.
Macie to wszystko przed oczami. Dwa, ponieważ to jest wasza mapa myśli, to macie ją w głowie i wiecie, jak ten projekt żyje. Na bieżąco potraficie powiedzieć, co gdzie powinno się dziać, co powinno być koordynowane. Widzicie to. Podstawowa korzyść, kolejna korzyść z mapy myśli, poza tym, że widzimy, to to, że właśnie przełamuje schematy takiego linearnego traktowania świata, takiego zapisywania w sposób linearny, który jest mało innowacyjny. A wszędzie tam, gdzie projekt, bo projekty tworzymy po to, powtórzę z pierwszych zajęć, żeby stworzyć coś nowego, czego do tej pory nie było. Jeśli mamy powtórzyć jakieś działanie, to nam nie potrzeba tworzyć zespołu projektowego. To nam wystarczy skrzyknąć grupę i powiedzieć: chłopaki, podobało wam się kino osiedlowe w zeszłym roku? To zróbcie tak samo. To już nie będzie projekt, to już będzie skopiowanie pewnych działań. Tak? Więc jeśli mamy coś stworzyć nowego, więc powinniśmy z takich niekonwencjonalnych metod, które pomagają przekraczać schematy myślenia, korzystać. To tyle o kierowaniu zespołami projektowymi. Za tydzień, drodzy Państwo, o samym zarządzaniu projektem.